Usłyszeliśmy o tym podczas oficjalnej prezentacji drużyny, że będziesz zajmować się młodzieżą w ostrowskim klubie. Na początek powiedz, kiedy pojawił się w ogóle ten temat, kiedy rozpoczęły się twoje rozmowy z zarządem ostrowskiego klubu?
E, to znaczy gdzieś tam przy takiej luźnej rozmowie mojej z Kamilem e, Brzozowskim e, gdzieś tam e, wnikło to, że po prostu ten rok e, pod względem gdzieś tam jazdy swojej odpuszczam. E, no i gdzieś tam taka luźna propozycja od właśnie Brzuski e, poszło, że, że może kurczę byś chciał do nas e, w Ostrowie przy-, e, przyjść i, i gdzieś tam prowadzić tą młodzież. Ja jak najbardziej byłem chętny, e, ale gdzieś tam, e, no, m-, jakby mijaliśmy się, e, z, z prezesem i tak dalej. I tak naprawdę w zeszłym tygodniu, we wtorek, pierwszy telefon był. E, w środę dogadaliśmy, że, że w czwartek mam przyjechać. Przyjechałem w czwartek piętnaście minut i, i byliśmy dogadani.
Dlaczego się zdecydowałeś przyjąć tę propozycję?
E, no tak naprawdę, e, no jakby nie będę już w tym sezonie raczej jeździł. E, tak jak mówiłem gdzieś tam wcześniej, chciałbym tylko, chciałbym objechać jedne zawody, żeby nie stracić licencji, więc gdzieś tam będę tutaj, e, będę szukał po prostu jakiegoś tam turnieju, czy no, no jakiś turnieju po prostu, który gdzieś tam będzie. E, a tak, no to mówię, na razie jakby pod koniec zeszłego sezonu jazda już przestała mnie bawić, nie sprawiała mi to w ogóle frajdy, tak, e, zawody, treningi to w sumie takie na siłę były i mm, no i postanowiłem, że jednak zajmę się może czymś innym.
Mhm. Jaka będzie dokładnie twoja rola, a raczej jaki zakres obowiązków w ostrowskim klubie? Ustaliliście już wszystko, jak często będziesz pojawiać się w Ostrowie i co dokładnie będziesz robić?
E, no to znaczy będę na pewno od, e, mini żużla, e, i pitbike'ów, to jest jedna grupa, która gdzieś tam, e, trzy razy w tygodniu będzie miała treningi, ale dopiero od, e, jakby po pierwszym meczu ligowym, więc jeszcze c-, trochę czasu do, do tych pierwszych treningów, e, mło-, młodzieży, e, jest i właśnie po przyszły chyba tydzień gdzieś będą prawdopodobnie, jeśli pogoda się taka fajna, jaka jest, utrzyma, no to treningi, e, seniorów i oczywiście juniorów, którzy są w składzie. I wtedy gdzieś tam spotkamy się w trójeczkę, czyli pan Stasiu, e, Kamil i ja, i jakby uzgodnimy wszystko, kto jest od czego odpowiedzialny. E, ale raczej no, ja będę od, e, szkółki.
Jest jakakolwiek szansa, że będziemy cię też oglądać w parkingu podczas meczów ligowych? Jest wprawdzie duet trenerów odpowiedzialny za pierwszy zespół, z drugiej strony jeszcze niedawno miałeś kontakt z motocyklami, z żużlem, czasami każda para oczu się przydaje.
No chyba tak, gdzieś tam będę się pojawiał. Też na pewno będę chciał podglądać, bo jak już się zajmuję szkółką, no to gdzieś tam przyszłościowy plan, no to chciałbym na pewno kiedyś objąć jakiś klub. Więc na pewno będę gdzieś tam z boku się przyglądał i, i mm, po prostu podpatrywał, jak tam to wszystko funkcjonuje w trakcie meczu.
Okej, Kamila Brzozowskiego trzeba było długo przekonywać, żeby objął pierwszą drużynę. Mówił nawet, że raczej wolałby się koncentrować na pracy z młodzieżą. Rozumiem, że twoje stanowisko na przyszłość takie nie jest. Myślisz o tym, żeby też w przyszłości być trenerem któregoś ligowego zespołu?
No wydaje mi się, że mm, no tak, no kiedyś na pewno bym chciał. Wiadomo, że to nie będzie za rok czy dwa. E, chyba że jakoś przyspieszy ta, ta moja kariera trenerska tak szybko jak Kamila, bo w przeciągu chyba trzech czy czterech lat objął e, pierwszą drużynę. Oczywiście też ma super pomoc w postaci pana Stanisława Chomskiego, więc przy takim, przy takiej osobie to nic tylko uczyć się i wyciągać jak najwięcej, żeby, żeby ta, no to doświadczenie zebrać właśnie przy nim i, i na pewno Kamil tutaj dużo zaplusuje.
Kiedy u ciebie pojawiła się pierwsza myśl i dlaczego, żeby zająć się w ogóle trenerką, żeby pójść w tym kierunku?
No egzamin zdałem trzy lata temu i w sumie tak troszkę podrzucił mi go Krystian Plech, z którym się przyjaźnię od już wielu, wielu lat i też Krystian zaczął coś funkcjonować na, w Akademii właśnie w Wybrzeżu Gdańsk, więc gdzieś tam dzięki niemu w sumie zapisałem się na ten kurs. Wszystko zostało pozdawane i, i lepiej po prostu wychodziliśmy z założenia, że lepiej mieć ten papier niż, niż żeby go nie mieć.
I przydał się chyba już w ubiegłym roku, zajmowałeś się młodzieżą w klubie z Gniezna. Co dokładnie robiłeś, na czym tam polegały twoje obowiązki?
E, tak, w dwa tysiące dwudziestym trzecim e, po odejściu Adama Skórnickiego przejąłem jakby obowiązki e, trenera. E, z racji tego, że Tomasz Pfeiffer nie ma takich papierów, no to po prostu był poszuki- była poszukiwana osoba, ja byłem na miejscu, więc e, szybko się z klubem dogadałem. E, no bardziej ja byłem taką osobą, która też właśnie podpatrywała, jak te treningi funkcjonują, e, jak to tak naprawdę wszystko działa i, i gdzieś tam byłem przy, no wiadomo, jakieś tam swoje e, rzeczy doradzałem e, zawod- chłopakom ze szkółki. Do tego byłem przy puszczaniu taśmy, jak, jak akurat jechała tylko szkółka, więc e, takimi rzeczami się zajmowałem.
Powiedziałeś o tym, że jazda na żużlu przestała cię bawić. To wydarzyło się po tym ubiegłym sezonie w barwach Startu Gniezno, czy już wcześniej gdzieś takie myśli miałeś w głowie, czy chodziło to za sobą, za tobą ta decyzja trochę dłużej?
No po sezonie w sumie tym dwa tysiące dwudziestym trzecim, gdzie też tak średnio, średnio mi to poszło. Też przez całą zimę, w sumie nawet do dzisiaj gdzieś tam odczuwam, akurat w tym sezonie z, miałem złamany, pęknięty kręg szyjny. No i przez całą zimę praktycznie gdzieś to tam odczuwałem. Odczuwam to w sumie czasami jak na zmianę pogody do dzisiaj, więc to jest trochę takie męczące, ale no jakby no nie, nie sprawia mi już żużel frajdy. Jak jechałem na trening, to tak trochę z przymusu, więc no, doszedłem do tego wniosku, że po prostu nie ma sensu już tego dalej ciągnąć.
Rozumiem jednak, że końca żużlowej kariery nie ogłaszasz, bo gdzieś mówiłeś o tym, że chcesz odjechać te jedne zawody, żeby zachować licencję, czyli dajesz sobie jeszcze trochę czasu na przemyślenia i na zmianę zdania, krótko mówiąc.
No tak, mówię, chciałbym zdać, chciałbym objechać te jedne zawody, żeby ta licencja została. No mówię, może przy tych młodzieży w Ostrowie gdzieś tam poczuję jakąś świeżość, coś w tym stylu i, i, i może wrócę, a jeśli przez ten rok tego nie będzie, no to już jakby oficjalnie zawieszę kevlar na kołek.